Czołem, cześć!
Dzisiaj opowieści będzie chyba najbardziej poważna treść w historii naszej gadania internetowego, co, Darek?
O naszym życiu w ogóle.
W życiu to nie wiadomo, bo może jeszcze będą poważniejsze.
No, do tej pory.
A do tej pory to tak. Ale żeby się dobrze zapoczęło, to weź, no pokażmy, co mamy.
No dobra. To poczekajcie. Tylko jak ty to zrobić? Muszę zrobić o tak. Tutaj nam się robi jedzenie.
Bo mamy przerwę.
Tutaj się robi słonina, robi się nam kiełbasa, cebula. Tutaj zaraz będziemy remika piekli.
Dzisiaj mi Darek powiedział, że...
I teraz nie wiem, czy złapię ostrość, bo tak mi świeci słońce prosto, więc jeżeli nie złapię tej ostrości, to wybaczcie. Robię co mogę. Wydaje mi się, że jest.
Dzisiaj Darek powiedział, że dokonuje mimowolnej, samowolnej reklamy.
Tak.
Jakiej firmy Darek reklamuje? Co dzisiaj reklamuje? Gumy reklamuje dzisiaj, tak? Tak.
Kejtechy, tak. Za darmo.
Za darmo to robię. <laughs>
Dostaliśmy bluzy, to sobie nosimy.
Tak. Ty dostałeś, ale nie nosisz. Mój tato ją nosi.
Bo ja dostałem rozmiar 3 razy za duży. Ale ma kto je używać, super. No lećmy do konkretów, co Remik?
Dobra, dzisiaj słuchajcie, jesteśmy w kwarantannie.
Tak, z racji naszego zawodu, no mogliśmy sobie pozwolić na wyjście na dwór.
I tak. No właśnie, słuchajcie, ja trochę przygotowałem się do tej naszej dyskusji dzisiejszej. Ty, ściągnę okulary, bo nie wolno w okularach gadać.
Tak, ściągnij okulary, a ja tylko tutaj może wejdę w kadr, może nie, ale muszę poprawić boczek. Znaczy tą słoninkę.
To jest boczek dla ubogich, czyli słonina.
Tą słoninkę.
Tak.
O, chyba dasz mi takiego skwarka jednego.
No dobra. Powiem wam, jak to jest, bo my z Darkiem wybraliśmy się dzisiaj, żeby nagrać wam dla was ten odcinek, bo jest on dla nas bardzo ważny. I dzisiaj nie będzie o wędkarstwie w ogóle. Tylko w klimacie wędkarskim będzie trochę i kiełbasianym. Bo tak jak wszyscy wiecie, jesteśmy w kwarantannie. Wszyscy analizujemy to, co się dzieje w Polsce, co dzieje się w Europie.
Dla każdego z nas jest to bardzo trudny okres.
Tak, i bardzo jest nam przykro z tego tytułu, co dzieje się w rodzinach ludzi, którzy chorują. A jak myślimy o tym, co dzieje się w Lombardii, czy w Hiszpanii, czy teraz w Niemczech, a coraz bardziej u Trumpa, to no to przypomina się tylko, bo my z Darkiem trochę poczytaliśmy na ten temat, przypomina się 1918 rok i Hiszpanka.
Ja wam powiem tak, tematu absolutnie nie można bagatelizować i robić sobie z tego jaja, bo jaja już sobie z tego ludzie trochę porobili. Liga Mistrzów, mecze, kto tam, Walencja z kim tam grała, Darek? Nie pamiętamy my z kim to oni grali.
Chyba Atletico, ale nie wiem, nie jestem pewien.
Nie z Atletico. Z kimś tam z Włoszech, z Włochów. No dobra, nieważne, z kimś tam se grali. Wiemy, co się dzieje w Europie. Są oczywiście głosy takie, że to choroba jak wszystkie inne. Ja pamiętam miesiąc temu w internecie pojawiały się memy, że z głodu umiera więcej ludzi niż na jakiegoś tam wirusa. Natomiast słuchajcie, tutaj problem, ja nie jestem, tak, ja nie jestem fachowcem od wirusów.
Nie jest sam wirus.
Natomiast każdy z nas trochę poczytał, każdy ma swój rozum. Tutaj problem jest tego typu, słuchajcie, że my po pierwsze nie wiemy, co to jest, po drugie nie wiemy, jak to się będzie rozwijało, po trzecie nie wiemy, jaki to ma wpływ, po czwarte nie mamy na to leków, po piąte nie znamy szczepionki.
A nawet gdyby się okazało, że wirus nie jest taki straszny, jaki jest, to sprawa gospodarcza jest masakrycznie...
O tym na samym końcu, o tym na samym końcu. I słuchajcie, na samym początku nasz wielki apel. Nie bagatelizujmy tematu kwarantanny, nie róbmy sobie z tego jaj, nie chodźmy sobie po byle chrupki do sklepu. Wczoraj nasz kolega Artur Lekarz opowiedział mi historię, która mnie trochę wbiła. No słuchajcie, ludzie opowiadają, że, znaczy lekarz opowiadał, że ludzie w kwarantannie chodzą sobie do jednego Lidla czy do drugiej Biedronki po to, żeby sobie kupić prażynki. No nie, słuchajcie, my, jak już ciebie nie interesuje własne zdrowie i własne życie, to nie bądź skurwysynem dla innych.
Ja myślę tak, że jeżeli od góry jest powiedziane, że mamy kwarantannę i większość społeczeństwa się trzyma tej kwarantanny, to jednak się trzymajmy tego i zaufajmy temu, co się dzieje.
Słuchajcie, pilnujmy, pilnujmy. I są oczywiście, słuchajcie, głosy psychiatrzy, <laughs> psychologowie mówią o tym, że my nie wytrzymamy w tym długo, w tej kwarantannie, że my za chwilę będziemy się starali wychodzić. Ale słuchajcie, każdemu z nas jest ciężko.
Tak jak Włosi są psy do wynajęcia, że można sobie psy od kogoś wynająć, dzięki temu można wyjść na spacer.
Tak. Natomiast słuchajcie, ja wam powiem, podam kilka liczb. W tej chwili jest ile? Pół miliona chorych na świecie?
Już tak.
Zgonów nie pamiętam, ale ja wam powiem statystykę tej Hiszpanki, czyli odmiany jakiejś tam grypy. Ona szacuje się około 50 milionów ludzi zabiła na świecie.
No tam jest szacunkowo, tam jest ciężko to policzyć, ale podają od 25 niestety aż do 100 milionów ludzi.
Tak.
Nie potrafię tylko tego policzyć.
Tak. 500 milionów ludzi zachorowało, bo przechodziła ona bardzo ciężko. Zwróćcie uwagę, wejdźcie do YouTube'a, popatrzcie, co co opowiadają ludzie, którzy na to chorowali.
Na dzień dzisiejszy no, skala jest nieporównywalna, ale chodzi o co innego, że to też teoretycznie może się przerodzić w takie coś.
Nie możemy, słuchajcie, zawierzać bardzo w państwo. Oczywiście ja z szacunkiem, bo jestem patriotą i nigdy źle o moim państwie nie będę mówił. Ale my wiemy wszyscy obiektywnie, jaki jest stan służby zdrowia.
No.
Wiemy dokładnie, jaki on był przed wirusem.
A po nie będzie na pewno lepszy.
W trakcie jest gorszy.
No.
Także my musimy mieć na uwadze to, co się dzieje, to, co mówi matematyka, to, co mówi statystyka. I nie możemy podchodzić do sytuacji, do kryzysu, nazwijmy to zdrowotno-medycznego, w ten sposób, że robimy sobie z tego jaja i idziemy sobie po cudzysłowiowe prażynki do Żabki, bo tam są inni ludzie, którzy muszą akurat zrobić zakupy, tam jest pani przy kasie, tam jest pan, który sprząta. Miejmy do tego szacunek ogromny do choroby.
No tak, bo czym szybciej się do tego przyzwyczaimy, czym będziemy bardziej rygorystycznie się trzymali tych zasad, które są tam generalnie wyznaczone, tym szybciej to minie. No bo taki założyć sobie sytuację modelową, pojawia się choroba, wszystkich izolujemy na 2 tygodnie, no i generalnie mamy pozamiecione. No temat jest bardzo prosty.
Nie, no to generalnie tak.
Mówię modelowo.
Tak.
Jakbyś mógł to obkręcić jednak to od siebie, co masz, to byłoby super. Mhm.
Dobra. I teraz słuchajcie, żeby jeszcze nie męczyć tematu tej służby zdrowia, zdrowotności, choroby, umieralności i tak dalej, to jeszcze dwa czy trzy zdania. Słuchajcie, ja wam powiem tak. Zdrowie doskonale wiecie, że jest najważniejsze. Ci, którzy mogą coś na ten temat powiedzieć, to zazwyczaj są ludzie tacy, którzy mieli konfrontację z utratą zdrowia.
Mhm.
Ja życzę wszystkim, żeby nigdy w życiu nie konfrontowali się z problemem oddychania i innymi historiami, które wywołuje to paskudztwo, które tam gdzieś nam się wytworzyło. Ale popatrzcie na matematykę i na fakty. Zobaczcie, co zrobili Chińczycy. W tydzień czasu szpital, w tydzień czasu drugi szpital.
Bo doskonale sobie zdali sprawę z powagi sytuacji.
Oni wiedzieli, co to jest. U nas w Europie, czyli w krajach demokratycznych, nie wszystkie rzeczy, które w głębokiej Azji były możliwe, są realne do zrealizowania. Także my musimy sobie ten reżim sami w głowie utworzyć. Jest, słuchajcie, druga sprawa. Ja dzisiaj z Darkiem jechałem i tak sobie dyskutowaliśmy, bo mówiliśmy też o ekonomii. My nie jesteśmy ekonomistami i nasza wiedza to jest wiedza taka, nazwijmy to, potoczna. Natomiast Ja kiedyś na studiach czytałem taką bardzo fajną skądinąd książkę na temat kryzysu w Ameryce. I ona, słuchajcie, bardzo fajny był podawany przykład. Mi wybaczcie za błędy określające pewien status, czy tam jakieś sytuacje ekonomiczne. Ci, którzy są ekonomistami, doskonale się znają, niech bardzo, bardzo proszę, żeby nas tam popoprawiali, trochę powiedzieli, jak to działa na bazie ich wiedzy. Natomiast o co chodzi? Słuchajcie, hermetyczne grupy społeczne, czy społeczności bardziej bym to nazwał, które gdzieś tam ulokowane były w niedużych mieścinach rozrzuconych po Stanach Zjednoczonych, ten kryzys amerykański praktycznie ominął. Oczywiście nie wszędzie, nie zawsze i tak dalej, ale znowu, jak to Darek mówi, modelowo tak się stało. Ja wam powiem tak. Jest taka zasada, której ja jestem od zawsze bardzo wierny i nazywam to lojalność biznesowa. Jeśli przekładając...
No razem jesteśmy wierni. Pamiętasz moje legendarne truskawki?
Tak, ale ja... No tak. Ale to był zły przykład na lojalność biznesową, bo ten twój sprzedawca nie był lojalny i ci zgniłe sprzedał. <laughs> No ale nie o tym, zobaczcie. Dzisiejszy świat jest, słuchajcie, skonstruowany w ten sposób, że możesz tu kupisz, tam sprzedasz, nie chwyci cię bieda, tu kupisz taniej, tam drożej. My mamy kilku...
Zazwyczaj myśli się o sobie przy zakupach, no nie? Żeby kupić właśnie jak najtaniej, jak najwięcej, żeby być zadowolonym.
Tak. Przykładem jest mój tato, który kupuje czekoladę. Najważniejsze, żeby miała kształt tabliczki czekolady i była ciemna, a co tam jest w środku, nic nieistotne.
Tak, no ale no, to jest normalne zachowanie tak naprawdę.
Natomiast ja wam podam przykład, no pewnie, że tak, no normalne.
No.
Dlatego nie mamy dzisiaj masła i mleka w sklepie, dlatego jest normalne. Ja wam powiem taki prosty przykład, nie chwaląc nas, ale to nasze głowy, moje i Darka są. Jeśli chodzi o kołowrotki Ryobi, jako wstęp do tematu. W Polsce jest możliwość kupowania tego kołowrotka znacznie taniej niż my go kupujemy. Ja nie będę wam mówił o technologii, o różnicach i tak dalej, bo to dzisiaj nie o tym. My go kupujemy od Sebastiana, od tej bluzy. Od wielu, wielu lat, od 10 lat, ten sam kołowrotek. On nam mówi, kurczę, chłopaki, ja mam drożej niż ci dystrybutorzy w Polsce. Ale my ciebie lubimy. My zawsze od ciebie kupowaliśmy kołowrotek i my zawsze go będziemy od ciebie kupowali, a nasi klienci zawsze kupowali go od nas. I wracając do tej Ameryki, słuchajcie, tam było ułożone te miasta...
To wczoraj właśnie wysłaliśmy klientowi, co ci mówiłem, że kupuje chyba tylko u nas kołowrotki.
Tak, no ale to jest...
I jak on na ładną laurkę napisał.
Tak, to jest ta... I my się odwdzięczyliśmy, ile mogliśmy. I to jest ta właśnie lojalność biznesowa, o której wam opowiem trochę, jak to działa w Ameryce. Zadziałało w Ameryce, czy działa dzisiaj, nie wiem, nie byłem, ale wyobraźcie sobie niewielkie miasteczko, 3 knajpy, warsztat samochodowy, 2 warsztaty elektryczne, ktoś tam naprawia pralki, tutaj pieką chleb i tak dalej. Wiecie, malutkie miasto.
I samowystarczalne dzięki temu jest.
I praktycznie samowystarczalne w szerokim, znaczy w dużym zakresie.
Ja muszę wejść niestety.
I teraz tak, mówi pan, który naprawia samochód, popsuło mu się radio.
Oddaje to radio do faceta z jego miejscowości. On nie szuka rozwiązań alternatywnych, nie bierze śrubokręta, nie wkleja tam distalu i blaszki metalowej, tylko idzie do pana naprawić to radio. Ten pan, co naprawił radio, on nie będzie kupował mrożonego chleba w wielkim markecie, bo on zawsze kupował chleb u pana Johna w piekarni dwie ulice obok. Każdego dnia ta społeczność, która miała ze sobą jakieś waśnie, która nie zawsze żyła ze sobą w zgodzie, chodziła do trzech różnych knajp. Te wszystkie trzy knajpy żyły. W naszym przypadku, przekładam szybko, przekładam to na naszą wirusowość i tą pandemię, epidemię, która u nas funkcjonuje. Słuchajcie, ja wam powiem tak. Teraz jest właśnie czas, bo nas będą utrzymywali mali przedsiębiorcy. Ci właśnie handlarze mięsem, ci właśnie od bułek, ci, którzy naprawiają gdzieś jakieś radio. W cudzysłowie oczywiście, bo dzisiaj radia nie możemy zanieść do naprawy, tak? Ale możemy pójść kupić chleb. Nie idźmy, znaczy ja nie chcę nikogo namawiać i na tym skończę, bo wy jesteście wszyscy inteligentni, każdy ma swoją głowę, niech sobie sam przemyśli temat. Nie wiem, czy mogę dalej, Darek, o tej ekonomii. Słuchajcie, jest też tak, miałem wczoraj świetne mieliśmy spotkanie z naszym klientem, z Arkiem, którego pozdrawiamy. Facet zajmuje się wynajmem lokali w Warszawie. I on nam mówi, słuchajcie panowie, ode mnie wynajmują knajpy. Przecież ja nie mogę całego czynszu w tej chwili od nich brać, bo oni splajtują.
Bo oni nie zarabiają, knajpa nie działa, nie zarabiają pieniędzy. No i z czego to zapłacić?
Nikt nie wie tak naprawdę, jak ten kryzys będzie wpływał na...
Po pierwsze, nie wiem, jesteśmy na jego początku. Nie wiadomo, jak długo to będzie trwać.
Tak. Nie wiemy. Nie wiadomo, jak sklepy wędkarskie przetrwają, jak przetrwają producenci.
Restauracje, siłownie, wszystko po kolei.
Tak. Tak. Tak, to jest żłobki nasze.
Fryzjerzy, kosmetyczki, żłobki.
Dlatego tutaj, słuchajcie, musimy się wykazać lojalnością biznesową, taką troszkę solidarnością. No solidarnością, to takie bardzo polskie słowo, nie?
No właśnie chciałem powiedzieć, że w tym ciężkim momencie tak naprawdę nie do końca myślę, że powinniśmy myśleć o sobie, bo jeżeli będziemy myśleli tylko i wyłącznie o sobie, to zostaniemy tylko my i niczego więcej dookoła nie będzie.
I słuchajcie, ten ma...
I za chwilę się okaże, że teraz mamy dobrze, bo myślimy o sobie, ale za rok się okaże, że mamy tragedię, bo jest źle, bo nie mamy gdzie obciąć włosów, nie mamy gdzie kupić owoców, warzyw i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Już no, po prostu to jest takie trudne, a zarazem banalne.
Od nas wszystkich... Zaczyna się, słuchajcie, od każdego z nas zaczyna się ekonomia. Pamiętajcie, że siłą napędową są mikroprzedsiębiorstwa, są małe firmy, średnie firmy, firmy produkcyjne, firmy transportowe.
usługowe, to jest siła. To jest ogromny dla państwa przychód. Ja nie chcę teraz wychodzić na patriotę, który będzie sprzyjał rządowi temu czy innemu, który w tej chwili tam nam u nas sprawuje władzę.
Bo tak nie jest. A propos.
<laughs> Natomiast chodzi, słuchajcie, o to, że my musimy teraz być największymi patriotami i najbardziej solidarni chyba za naszego życia, jak do tej pory. I musimy bardzo rozważnie sprawdzać, czy dzisiaj włączyć AliExpress, czy dzisiaj kupić wobler od pana Mariana, czy dzisiaj kupić koniecznie kolejną parę butów za 200 czy za 300 zł, przecież mamy w czym chodzić. Czy lepiej może kupić sobie, nie wiem, Darek, podpowiedź mi co na lokalnie,
No z butami to nie potrafię ci powiedzieć.
3 kilo cebuli i zrobić zupę cebulową.
Albo tak.
Rozwaga w wydawaniu pieniędzy. Ja nie mówię, żeby mniej, ja namawiam, żebyście więcej, bo to napędzi. Natomiast dzisiaj trzeba bardzo mądrze do tematu podejść. I wszyscy rękodzielnicy,
I tak naprawdę analizować to, co się dzieje aktualnie, bo mówię, może być sytuacja taka, że za tydzień to zniknie nagle i to wszystko wróci do normy.
ja teraz... Tak.
Ale no trzeba być...
Ale ja teraz powiem do wszystkich rękodzielników, Darek. Muszę, bo mnie bardzo to przy sercu leży. Nie kupujcie tych przez pół roku najbliższe.
No tak, bo to jest nasza działka.
Żadnej folii odblaskowej, żadnych farbek, kulek UV, części składowych waszych produktów i oczu 3D nie kupujcie na AliExpressie. Wspomóżcie ludzi, którzy w Polsce sami te trzy oczy 3D robią i leją i sprzedają za parę groszy drożej. Niech on ma na chleb. Jak jemu dasz 6 zł, to on to wyda na bułki, a ten, co wyda na bułki, kupi od ciebie wobler.
I się ten łańcuch zamknie, wszystko zostanie u nas, w naszym własnym podwórku.
Tak, to jest taki dowcip, którego ja nie pamiętam, ale ci, co go niech pamiętają, to niech nam napiszą. O 100 złotych, które krążyło między trzema osobami, w tym była prostytutka. To tyle zapamiętałem. <laughs> Patriotycznie, smutnie, ale z entuzjazmem na przyszłość. Do wszystkich zdrowia życzę.
Jestem ciekaw, mamy dzisiaj 27, kiedy to nagrywamy, piątek. Odcinek się pojawi w środę. Jestem ciekaw, ile będzie już przypadków. Teraz mamy około 500 tysięcy na całym świecie. Jestem ciekaw, jak to się zmieni. W którą stronę to pójdzie.
No, bądźmy bardzo, bardzo, bardzo ostrożni.
Oby było tylko 600 tysięcy.
Ja kiedyś, słuchajcie, wy nie wierzycie to, ale grałem w piłkę. Zdarzyło mi się nawet strój piłkarski ubrać. I miałem takiego trenera, który nie był trenerem. Często był na boisku pijany, znaczy na treningu, ale miał takie powiedzenie. Panowie, z szacunkiem na nich.
Tak jest.
<laughs>
Napiszcie nam w komentarzach, co myślicie o naszym podejściu do obecnej sytuacji, czy się zgadzacie lub może macie inne propozycje, jak temu kryzysowi, który się naprawdę zbliża wielkimi krokami, się przeciwstawić. Cześć!